To obywatel Park Dżung. Za chwilę dołączy do tego, co starsi północnokoreańscy żołnierze żartobliwie nazywają armią płaczków Korei Północnej. To obóz szkoleniowy. Ma 17 lat i właśnie skończył szkołę średnią. W Korei Północnej wszyscy obywatele o właściwym pochodzeniu po ukończeniu szkoły średniej muszą odbyć obowiązkową służbę wojskową. Park został uznany za zdolnego do służby, ponieważ jego stan zdrowia oceniano już potajemnie dwa razy w szkole przez miejscowy komitet mobilizacyjny. Najpierw gdy miał 15 lat, a potem w wieku 16 lat. Został także zakwalifikowany jako osoba o właściwym pochodzeniu, bez żadnych zapisów o buntowniczych działaniach w rodzinie. Poboru można uniknąć w przypadku poważnej choroby, bycia jedynakiem w rodzinie na utrzymaniu lub kontynuowania nauki na studiach wyższych. Przed wielkim głodem lat 90. służba wojskowa oznaczała prestiż, lepsze perspektywy zawodowe i pewny dostęp do żywności. Dziś wielu ludzi w całym kraju zrobi wszystko, by uniknąć poboru, bo praca w cywilu daje większe dochody. W związku z tym powszechną praktyką jest udawanie choroby lub przekupywanie lokalnych urzędników z miejscowego komitetu mobilizacyjnego, by przymknęli oko. Często za równowartość kilkumiesięcznych pensji, czyli około $100. Jednak jeśli ktoś zostanie złapany, unikanie poboru może skutkować nawet rokiem zatrzymania w obozie pracy. Park pochodzi z rodziny robotniczej i jest w dobrej formie fizycznej. Tak jak inni chłopcy z jego klasy, Park został przydzielony do koreańskiej Armii Ludowej, by rozpocząć 7- lub 8-letnią służbę wojskową zgodnie z danymi z 2021 roku. Dziewczęta z jego klasy również trafiają do wojska, gdzie odbywają 5-letnią służbę. Park zostaje przydzielony do koreańskiej Armii Ludowej, która dzieli się na kilka oddziałów. Koreańskie Ludowe Siły Lądowe, czyli Armia, Koreańska Marynarka Wojenna, Koreańskie Siły Powietrzne, Koreańskie Ludowe Siły Strategiczne, nadzorujące arsenał rakiet balistycznych oraz Koreańskie Ludowe Siły Operacji Specjalnych. Armia Korei Północnej to czwarta co do wielkości siła zbrojna na świecie, liczy około 1,3 miliona żołnierzy, około 600 tysięcy rezerwistów oraz nawet do 5,7 miliona członków Robotniczo-Chłopskiej Gwardii Czerwonej, czyli paramilitarnej rezerwy milicji. Te liczby sprawiają, że Korea Północna należy do najbardziej zmilitaryzowanych państw świata, co jest wynikiem priorytetowego traktowania obronności. Park zostaje najpierw wysłany do obozu szkoleniowego, gdzie odbywa podstawowe szkolenie. Przemiana cywila w żołnierza trwa około 3 miesiące, choć w siłach operacji specjalnych lub w Straży Granicznej może potrwać od 6 miesięcy do pełnego roku.
W obozie szkoleniowym panuje surowa dyscyplina, a trening prowadzony jest w ciężkich warunkach. Park i jego koledzy rekruci uczą się obsługi broni, technik strzeleckich. Odbywają długie marsze z pełnym ekwipunkiem i trenują sztuki walki. Przez cały ten czas trwa intensywna indoktrynacja ideologiczna, która będzie kontynuowana przez cały okres służby wojskowej. Oddanie narodowi i jego przywódcy jest nieustannie wpajane rekrutom, a poświęcenie się dla dobra Korei Północnej silnie akcentowane. Pod pewnymi względami życie Parka nieco się poprawiło od czasu wstąpienia do armii. Korea Północna od wielu lat boryka się z permanentnymi niedoborami żywności. Nawet dziś najubożsi obywatele często głodują i regularnie opuszczają posiłki. Teoretycznie osoby przebywające w obozie szkoleniowym otrzymują 3 posiłki dziennie. Dla osób z niższych warstw społecznych służba wojskowa bywa najlepszym sposobem na zapewnienie sobie pełnego żołądka. Po ukończeniu szkolenia Park odbiera dowód osobisty i składa przysięgę wierności. Park zostaje przydzielony do Ludowych Sił Lądowych Korei, czyli największego z oddziałów zbrojnych. Otrzymuje broń, karabin szturmowy typ 88 należący do linii karabinów Kałasznikowa. To północno-koreański odpowiednik radzieckiego karabinu automatycznego 74. Karabin typ 88 wykorzystuje amunicję kalibru 5,45 mm i występuje w kilku wersjach. Typ 88 ma stałą kolbę wykonaną z drewna, natomiast typ 88-1 wyposażono w bocznie składaną kolbę. Zmodernizowany typ 88-2 ma kolbę składaną do góry, wykonaną ze stali. Karabin zasilany jest magazynkiem o pojemności 30 nabojów. Typ 88-2 może być wyposażony w spiralny magazynek mieszczący 75 nabojów. Do innych rodzajów broni nadal używanych przez Koreę Północną należą typ 68, czyli kopia zmodernizowanego karabinka automatycznego, typ 58, klon oryginalnego karabinu automatycznego 47, typ 3, a także broń inna niż karabin automatyczny, taka jak karabin samopowtarzalny Simonowa, pistolet maszynowy PPS-41 oraz ręczny przeciwpancerny granatnik 7. W użyciu są również północno-koreańskie i chińskie kopie tych radzieckich konstrukcji. Park otrzymuje mundur zaprojektowany z myślą o maskowaniu w warunkach umiarkowanego klimatu Półwyspu Koreańskiego. Choć oznaczenie munduru nie jest pewne, jego wzór przypomina południowo-koreański kamuflaż leśny, oparty na amerykańskim wzorze M81 Woodland, używanym w Stanach Zjednoczonych Ameryki od 1981 roku do połowy lat 2000. Był tak podobny do południowo-koreańskiego wariantu, że Koreańczycy południowi zaktualizowali swoje mundury na wzór cyfrowy, aby uniknąć tragicznych pomyłek. Korea Północna przeznacza ogromne środki na wojsko. Około 1/4 krajowego produktu brutto stanowią wydatki obronne. Choć może się to wydawać dużo, słaba gospodarka Korei Północnej sprawia, że oznacza to zaledwie od 7 do 11 miliardów dolarów rocznie. Korea Południowa wydaje 48 miliardów dolarów rocznie, a Stany Zjednoczone około 1 biliona dolarów.
Z powodu niedoboru zasobów większość sprzętu Korei Północnej jest przestarzała i w złym stanie, a znaczna część zapasów pochodzi jeszcze z czasów Związku Radzieckiego lub Chin i jest w kiepskiej kondycji. Pojawiają się doniesienia, że Korea Północna wciąż używa radzieckich czołgów T-34 z czasów II wojny światowej. Jak większość północno-koreańskiego wojska, Park stacjonuje na południu kraju w pobliżu strefy zdemilitaryzowanej oddzielającej Koreę Północną od Południowej, jednej z najlepiej strzeżonych granic świata. Podczas pobytu tam on i jego oddział są gotowi bronić Korei Północnej przed Koreą Południową oraz Stanami Zjednoczonymi Ameryki albo przekroczyć strefę zdemilitaryzowaną w celu zjednoczenia Półwyspu Koreańskiego. Dzień rozpoczyna się pobudką o godzinie 5:40, biegiem i pompkami do godziny 6:10, szybkim myciem w pobliskiej rzece z użyciem mydła, a następnie śniadaniem o godzinie 6:40. Śniadanie składa się ze skromnych porcji kukurydzy, warzyw oraz kaszy lub ryżu. Następnie odbywa się apel, trening, ćwiczenia strzeleckie, obiad, czyszczenie broni, kolejne zajęcia szkoleniowe i odpoczynek od godziny 17:40. Po kolacji żołnierze mogą uprawiać sport, grać w karty lub palić papierosy. Pranie zazwyczaj odbywa się raz w tygodniu. Wieczorne apele mają miejsce o godzinie 20:00, a sen rozpoczyna się o godzinie 21:00. W maju, czerwcu, październiku i listopadzie żołnierze mają obowiązek pracować na farmach lub przy budowach. Mimo że są lepiej odżywiani niż reszta kraju, mogą nie otrzymywać 3 posiłków dziennie, do których mają prawo. Mimo że Korea Północna nie prowadziła wojny od lat 50., nadal istnieje ryzyko, że szeregowy Park trafi na front. Żołnierze północno-koreańscy realizowali światowe ambicje kraju, biorąc udział m.in. w wojnie w Wietnamie, wojnie Jom Kippur oraz konfliktach w Afryce. Chociaż szczegóły tych wydarzeń są trudne do potwierdzenia, ponieważ Korea Północna jest jednym z najmniej przejrzystych państw na świecie. Ostatnio żołnierze północno-koreańscy oprócz broni i amunicji zostali wysłani do Rosji, by wspierać ją w konflikcie na Ukrainie. Istnieje ogromna kontrowersja dotycząca roli tych żołnierzy, czy biorą udział w walkach, są inżynierami pracującymi na tyłach, czy po prostu obserwatorami i doradcami. Dla Parka Dżunga często marzeniem jest ucieczka do lepszego życia. Dyscyplina w Korei Północnej, zwłaszcza w wojsku, jest bardzo surowa. Nawet najmniejsze wykroczenie może skutkować surowymi karami. Ostatnio 2 żołnierzy zostało surowo ukaranych dyscyplinarnie tylko za to, że nazwali Koreę Południową inną formą jej nazwy, co sugerowało, że rząd południowo-koreański jest legalny. Inni, którzy próbowali uciec, trafiali do więzienia nawet na 5 lat, gdzie byli poddawani ciężkiej pracy, regularnym pobiciom, ograniczonemu snu i opiece medycznej oraz niedostatecznemu wyżywieniu. Korea Północna ma również zasadę 3 pokoleń. Każde przestępstwo wpłynie na 3 pokolenia rodziny. Nawet jeśli Parkowi uda się uciec, jego rodzina poniesie konsekwencje jego czynów, na co nie może pozwolić.
Zrezygnowany Park po prostu akceptuje swój los i kontynuuje ciężką pracę, marne jedzenie i surowe traktowanie. Tylko jeden z wielu żołnierzy służących Królestwu Pustelników.